Cześć, przed nami druga część wideo z Asura's Wrath, z dema tej gry. Ja jestem Paweł Kamiński i ja miałem przyjemność w to grać, a zaraz zobaczycie, jak się grało. Ostatnią część skończyliśmy na Ziemi, teraz już definitywnie na Ziemi nie jesteśmy, jesteśmy zupełnie gdzie indziej. Powiedziałbym, że w kosmosie, a dokładnie na jakiejś skalistej powierzchni.
Ah, this will do.
Obstawiam, że jest to Księżyc.
It's just you and me.
A to jest nasz przeciwnik.
Time to raise some hell!
Hmm.
Now that I think of it, the last time we fought like this,
Wygląda, jakbyśmy się już znali.
you were still my pupil.
A byłem jego uczniem. Jesteśmy jak Obi-Wan i Darth Vader.
You were wild, unfocused, and had the eyes of a beast.
Jak Yoda i Luke Skywalker. Tylko oni jeszcze nigdy nie walczyli.
Even then,
Bardziej jak Obi-Wan i Darth Vader, zwłaszcza że Asura był młody i wściekły z tego, co słyszymy.
I knew that someday you'd become the opponent I had been waiting for. I hope you don't disappoint!
I teraz nadeszła pora na ten finalny pojedynek. Pierwszy cios należy do ucznia, ale to nie znaczy, że robi jakiekolwiek wrażenie na nauczycielu. W drugą stronę wręcz przeciwnie. Bo już byliśmy rzucani w tej grze. Tym razem zaliczamy mocne uderzenie o skałę i nic nam nie pomoże. Ale Asura wstaje i przygotowuje swoje sześć rąk, znak firmowy tej gry. Wreszcie dali nam trochę swobody, bo poprzednia część, którą ogrywałem, to były tylko sekwencje Quick Time Event i mało biegania. Teraz mogę sam pobiegać, pokontrować ciosy przeciwnika, a właśnie w ten sposób. I pozadawać własne, słabym i mocnym atakiem. Można go trochę dobić i można mu poprawić specjalnym ciosem. System walki nie jest jakiś specjalnie skomplikowany, ale to walka z bossem, więc polega na specjalnych wydarzeniach, takich jak kontrowanie jego supermocnych ciosów i oddawanie mu. Oraz rzeczy, które pojawią się za chwilę, kiedy już porządnie go ogłuszymy. No właśnie, cios specjalny, stały motyw. Tu nie trafiłem w guzik niestety, żeby go wykończyć poprawnie, ale teraz już idealnie. I jeszcze raz. I jeśli ktoś miałby mnie zapytać, to jest jedna z głupszych sekwencji, jakich brałem udział w grach komputerowych, ale wygląda niesamowicie. Niesamowicie głupio i niesamowicie też. Oczywiście nie damy się, bo to zasada, że uczeń jest lepszy od mistrza, obowiązuje także w grze Asura's Wrath, więc w końcu rozłożymy naszego starszego na łopatki. Kilka kontr, podbródkowy i jeszcze jedna seria ciosów, aż wreszcie wchodzi specjalny atak. Z kolei my wbijamy go w skałę. Kto kogo wbija w skałę, ten sam jest potem wbijany. Należy się nauczyć tej starej prawdy. No, wygląda na to, że wkurzyliśmy staruszka.
I have had carnal knowledge of the Fairest maidens in heaven.
Tak, tak, wiem. Wino, kobiety, śpiew.
The finest wines of Gaia.
Wszystko było. Ciekawe, czy jesteś tak mocny w walce jak w gębie.
But none of it. None of it
Hmm. Ja chyba nie mam miecza.
hurts my blood more than using my blade.
To nie będzie uczciwa walka.
Ha ha ha! Prepare to meet your end, Asura!
Tak, tak, tak. Już kilka postaci w tej grze obiecywało mi koniec. Znaczy w tym demie dokładnie jedna, ale zakładam, że w całej grze każdy przeciwnik będzie obiecywał, że z nami skończy. A cóż to?
Asura forced his hand.
The only other person August has ever drawn his sword against is you, my lord.
Hmm. Wygląda na to, że jesteśmy wyjątkowi. Jesteśmy drugą osobą, na którą podniósł miecz.
Is he that powerful? Hmm.
No zobaczymy. Myślę, że będzie tego żałował. Krótka przerwa, żeby przypomnieć sobie, z kim walczymy i w jakiej grze. Rozbija to trochę wczucie się w rozgrywkę, no ale niestety. Coś się, jak widać, musi doładować. Pewnie duża ilość filmików. Okej, on ma miecz, my nie mamy miecza. Nie wygląda na uczciwą walkę.
Show me what you're made of! Asura!
Tak, tak, pokażę ci. Na przykład tak. Jestem jak wiedźmin, łapię ostrza gołą ręką. On co prawda łapał strzały, no ale od czegoś trzeba zacząć. Ostrza są odrobinę większe, odrobinę wolniejsze. No ale też jest trudno je złapać, nie? Asura wiecznie wygląda na wkurzonego. Mam wrażenie, że na jego twarzy nie ma innej emocji niż ciągłe wkurzenie przeciwników. Zresztą nic dziwnego, jeśli zamiatają nim glebę. No właśnie. Trzeba robić uniki. No wreszcie udało się go dosięgnąć, ale nas odepchnął. Trzy. I po prawej. Nadal stoisz, nadal stoisz, nadal stoisz. O! No tylko stoisz, ale i walisz.
Worthy of my blade!
Na szczęście każdy swój kąt ciosu. Gra wygląda fenomenalnie, jak jakieś anime japońskie.
You need to enjoy this.
Z fanem właśnie animacji czy walki, Asura w Asura's Wrath poczuł na swoim miejscu. Wszystko jest przejaskrawione, z dużą ilością wybuchów, płomieni, nasycania broni magią i właśnie tymi karykaturalnymi minami, które mają bohaterowie, którzy okładają się ośmioma ciosami. No jeszcze raz. I wreszcie. Supermocne ataki są przewidywalne, ale wyglądają niesamowicie.
This is what I live for!
Jeśli ktoś lubi efektowne sekwencje walki, to znalazł swoją grę, która wyjdzie już pod koniec lutego i będziecie mogli się nią cieszyć.
This is why I exist! But all good things must come to an end. You knew this was coming.
Wygląda na to, że staruszek wreszcie postanowił zrobić użytek ze swojego miecza. Hmm, mówią, że długość się nie liczy. Wygląda, że on tego nie słyszał.
This is where real men belong.
A jeśli słyszał, to nie przyjął i nie zrozumiał,
In the fight! I don't give a damn!
bo zdecydowanie stawia na długość. Mogę próbować, ale chyba nie uda mi się tego zatrzymać.
Only the strong survive.
I taught you that much! That is not for you to decide!
I coś czuję, że to będzie bolało. W międzyczasie oczywiście zdążymy sobie porozmawiać, bo nie szkodzi, że ja trzymam ostrze miecza gołymi rękami, a on wydłuża je ponad wszelkie prawdopodobieństwa. O, widzę, że darmowa podróż na Ziemię też jest wliczona w cenę. Spoko. Walczyliśmy na Księżycu, teraz walka przeniesie się na planetę. Złota moneta dla tego, kto powie mi, skąd jest ten motyw muzyczny. Nie mogę skojarzyć, co to jest za muzyka, która przygrywa przez całą walkę. Wiem, że to jest jakiś klasyk i słyszałem to pewnie w niejednym filmie. Ale co to jest? Asura po raz kolejny stracił swoje ręce. Wygląda na to, że one odrastają co jakiś czas. I tak naprawdę ma dwie, a te cztery to są bonusowe. Mam nadzieję, że za jakiś czas znowu je odzyska, chociaż to de facto wygląda jak finałowa walka. Skoro walczymy z własnym nauczycielem. Cóż, spadamy. I to będzie bolało. Oczywiście on mówi nam, że jesteśmy jak on i że jest naszym ojcem. My twierdzimy, że nie jesteśmy jak on i on nie jest naszym ojcem. To nasza córka, która z obawą patrzy. Albo jakaś inna postać. Wygląda trochę jak nasza córka. Ojej, to musi boleć. Kiedy wreszcie dadzą mi coś zrobić? Od dobrych kilku minut oglądam filmik, na którym nadziewają mnie na długi miecz, który przebija ziemię. Tak, to było w tej grze. No, jesteśmy różni, ty masz miecz, a ja nie. Ale mogę ci go wyrwać. Znów wspomnienie o córce dodaje mi sił, to było już w poprzednim filmiku, jeśli dobrze pamiętacie. Chyba będziemy się wreszcie mogli odwinąć, co? Świetnie zrealizowane, tylko za dużo filmików, no. No wreszcie. Animacja podnoszenia się. Tego chyba jeszcze nie robiłem, żeby się podnosić przy pomocy Quick Time Eventu. I wreszcie. No, ale jak to? No wygląda na to, że będę musiał zagrać w pełną wersję. To tyle z dema Asura's Wrath.